I wystartują. Dobrze. Ruszyły! Piękny start. I tam w walce o prowadzenie jest Cekur na froncie. Na ostatniej pozycji El Piron prowadzi w tej chwili Ness. Ness, 1600 metrów do celownika. Ness, Cekur i Cekur razem z Norbidi Web Web na drugiej pozycji. Następnie na czwartą wysunął się Ermanio. Dalej na ostatniej pozycji galopuje w tej chwili Sabedo. I to tak zdecydowanie, a Ness na czele, 1300 metrów do celownika, Ness na drugiej pozycji Norbidi, na trzeciej pozycji Cekur. Taka jest czołówka. Tam na czwartej nadal dobrze się trzyma Ermanio, ależ tam na piątej, szóstej pozycji Ermanio jest w tej chwili na czwartej, stara się poprawić pozycję. Za chwilę 1000 metrów do celownika, nadal Ness, Norbidi, Cekur. Na końcu galopują Sabedo i Pilarosa. Na około 800 metrów przed celownikiem nadal Ness, Ermanio, Cekur i tam jest i 3-4 konie galopują tam bardzo, bardzo blisko siebie. Czołówka się w tej chwili mocno zgrupowała. Tam Wajech poprawia, jest na trzeciej, czwartej pozycji. Ermanio lekko się wycofał. Ciężko idzie, w posyle jockey jedzie mocnym, wyjście na prostą. Największym kołem Norbidi, a przy bandzie nadal Ness. I tam doskonale Cekur. Cekur jest w tej chwili na drugiej pozycji, 400 Cekur, już jest pierwszy. Cekur, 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 Ness, Cekur, Ness finiszuje Norbidi. I tam bardzo dobrze włącza się do walki Addis. Ale na czele stawki jest na około 200 metrów przed celownikiem Cekur. Cekur, walka o drugie miejsce, Addis, Addis przy bandzie, ale polem bardzo dobrze Norbidi, Addis przy bandzie się rozpędzał, a bardzo mocno atakuje Cekura, walka, ale Cekur się nie daje, na drugiej pozycji Addis, na trzeciej Norbidi i następnie para Pilarosa oraz Sabedo.